Dziadku, dziadku! Dziadzia! Dziadzia! <laughs> Dziadku, co robisz? Dziadku? Może dziadka w akcji złapali? What is this game? Kurwa. Dziadku, co się dzieje? Hej, szukasz gier? Najlepiej w atrakcyjnych cenach? Wbijaj na G dwa A, gdzie okazja goni okazję. Kupując od zaufanych sprzedawców, znajdziesz, czego tylko dusza zapragnie pośród tysięcy tytułów. Specjalny link z promocjami znajduje się poniżej w opisie tego filmu. A jeśli content na kanale to za mało, wbij na mój Instagram, gdzie zamieszczam zdjęcia z mojego życia, a na stories wchodzę w interakcję ze społecznością, więc zostaw po sobie followa. Dobra, idziemy na te grzyby z powrotem. Dobra, jestem tu. Ty, a jakby tutaj poszukać grzybów? W drugim kierunku? Ty, ja bym to sprawdził, mi się wydaje, że tam będą grzyby. Tam pójdziemy. Myjnia Car Wash. Beata! Beata!
Witamy w myjni Car Wash.
Witamy w myjni Car Wash. Jakie auta tutaj stoją, kurwa, normalnie. Idę tu na grzyby. Przez płot przeskakuję, nie obchodzi mnie afera. Dobra, nie przeskoczę jednak przez... A nie, przeskoczę jednak przez płot, pasuje. Ty, noc już zapada. No w nocy, w nocy to ja grzybów nie znajdę. A może jakąś latarkę na łeb kupić? Co to jest? To jest szatan? Bo ma taką koronkę, nie? Chyba to trójok jak ma taką koronkę, co? Ty, nie ma takiego. To jest maślak? Z taką obwolutą? Jak to jest maślak? Z taką tym? Takim obwolutą tutaj wokół korzonka? Nie, no ma niby ten, nie? To wydaje mi się, że jadalny. Ja bym go ten. Daję go w pizdu. Ty, już ciemno jest. Dobra, zbieram tego też. A ten? Ten też ma taką jeszcze bardziej intensywną tą obwolutę. Dobra, zbieram też. Zbieram też, pasuje robota. Tego też zbieram. Po ciemku będziemy grzyby zbierać. Nie obchodzi mnie afera. Ty, no naprawdę ciemno jest, nic nie widzę, widzowie. Latarka w telefonie? O, no ale jak schowam? A nie, jest! Łe, no dobra, zbieramy całą noc, nie ma problemu. Taki problem to nie problem. Ty, widzowie, a o kurde, nie. Ja już, ja już robię plany, widzowie, nie? Robimy, robimy zlot widzów. Ekskluzywny, tylko dla najdłużej oglądających, subskrybujących, nie? Generalnie robimy tam bardzo ograniczone, jakąś loterię zrobimy. Loterię zrobimy generalnie, yy, kto tam jedzie, nie? I robimy nocne zbieranie grzybów. Z ogniskiem, wódeczką, grillem, pośrodku niczego, w Bieszczadach, rozumiesz? Chuj tam te jakieś tam, nie wiem, spędy youtuberów dla dziecioków. Bane by to było, co? Mi się wydaje, że d***ane. Ten też jest jadalny. Na Podlasiu też może być, no. Ale nocne. Nocne i robimy to jako grę R P G, że będziesz miał wiele zadań, które będzie dawać ci expa i na przykład jak dobrze rozegrasz, na przykład kwestie dialogowe z dobrodziejem, to masz wystarczająco expa i waluty, żeby kupić sobie noktowizję. I ja załatwię tą noktowizję i ktoś z noktowizją będzie po nocy ku- biegał i grzyby zbierał. <laughs> Były tu gdzieś... Ty, tu jest, zoba. Ty, te też są chyba jadalne. A te tutaj? Nie, to są trujoki! To są papieżoki zajebane, to są na pewno trujące grzyby. Czy nie? Czekaj, zobaczę, bo ja nie wiem w telefonie tutaj. To są papieżoki, to jest na pewno trujące. A może to jest maślak pstry? To są te, to jest opienka miodowa. Ty, to są dobre chyba. To jest opienka miodowa chyba. A, to musi być to, to jest opienka miodowa. Zobacz, grzyb jadalny, bardzo dobry w smaku. Kurwa, to biorę. Pa. Ale grzybów żeśmy na, natłukli. A to? Co to jest za kurestwo? <laughs> Bez kitu. Ja się w mojego wujka zamieniłem. Mam flashbacki sprzed trzydziestu lat. Jak na o szóstej rano podnosi grzyba i... Co to jest za kurestwo? <laughs> Boże jedyny, Boże, co to się stało? <laughs> To zostaw, to chyba niedobre, widzowie, mi się wydaje. Ale czekaj, muszę zobaczyć w atlasie, bo nie wytrzymię. Muszę wiedzieć, co to jest. Takie małe główki. Ja nie wiem, co to jest. Takie małe główki żółte. O, to może być... Nie, ty, to też może... To nie jest czasem opienka miodowa też? Bo one w takich stadach rosną? Ty, to chyba też jest opienka miodowa, zobacz. Bo one mają takie właśnie pożółkłe, takie małe. To chyba też jest yy, opienka miodowa. Ja to wezmę, najwyżej to wymieszamy z tymi dobrymi grzybami i się nic nie stanie wtedy. No, normalnie. A to co to jest? To też jest dobre, biorę. Idę dalej. Ty, tutaj naprawdę powoli trzeba chodzić, tak pulsować tym shiftem, szczególnie w nocy, ale nie możemy sobie pozwolić na to, żeby przerwać w nocy. Ty, tylko że ja już powinienem iść spać, bo mi jest y, głodny jestem, pić mi się chce. Kurwa, kole upuściłem moją orężadę. O, pączka se zjem. O, i to jest git, ale spać mi się chce, no. Powinienem chyba do domu wrócić, żeby się przespać. Prawdziwy grzybiarz to nie, nie szanuje snu. Nie ma czasu na to. Jest multi do tego. Kurwa, to by było zajebiste. Ja pierdzielę, jakby w tej grze było multi. Wielkie zawody streamerów w zbieraniu grzybów. Hopie. To by było chyba pierwsza gra od nie wiem kiedy, gdzie bym autentycznie napisał do wszystkich kontaktów: gramy w zbieranie grzybów. Szybko. Bo tu nic nie ma w tym wąwozie. Myślałem, że coś tu cennego będzie rosło, ale jednak nie. No nie mam energola, niestety. Czekaj, gdzie ja jestem? Muszę zobaczyć na mapę. Wyjdź. Ty, tu już się kończą tereny zielone, to trzeba tutaj zawrócić zaraz. W tą stronę musimy iść. O! To jest niedobre, tego nie zbieram. Nie no, w ciągu dnia to trochę tak ciekawiej było na tych grzybach, powiem szczerze. Tutaj to tak się czuję jakby trochę po omacku, nie? Jakby miał bardzo zaawansowaną krótkowzroczność. Gdzie strumyk płynie zwolna i coś tam, coś tam, coś tam. Twoja stara się puszcza na roksie. No, jakoś tak to szło. Gdzie strumyk płynie zwolna. Nie no, idę do auta, bo ja już zmęczony jestem. Oddam te grzyby, co zebrałem, no nie? I musimy się... O, te jadalne? Chyba nie jadalne, czekaj, bo już zapomniałem, kurwa. Nie, te były jadalne chyba. Te były jadalne, nie? Było w tym. Chociaż nie, te mają blaszki, to nie pamiętam. Chociaż nie, te były jadalne, bo się zdziwiłem. Czekaj, zaraz to obczaję. Dawaj mi atlas grzybów. O, to jest gołąbek. No, to są gołąbki. No, to są gołąbki, one są dobre. Poważnie wam mówię. Tak, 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 one są, one są git. Dobry sosik się z tego zrobi, śmietankowy. Grzybowo-śmietankowy. A to co? To jest chyba trójok, mi się wydaje. Jak dojść do samochodu? Samochód jest na południe. To trochę do, trochę do prawej i powinniśmy dojść do samochodu.
I normalnie w Poloneza wsiadamy. Te, a zobacz, oni też... A grzybiarze widzę, że też nie śpią w nocy. To, to ja nie wiem, czy powinienem się przespać. Jak oni cały czas szukają grzybów. A to? To są kurki. Widzowie, to są kurki chyba, co? To jest jadalne na pewno. Tak mi się wydaje. Czy nie? Rydze? Nie, to są kurki na pewno. Biorę, biorę, te są na pewno git. Jestem pewien. A to? Maślak, borowik. To jest jadalne. Też biorę. Zobacz, ile tu grzybów, ty. Zobacz, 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 zobacz. Zobacz, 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 zobacz. To też jest jadalne. Na punk. To jest jadalne na sto procent. Maślak? Nie, to nie był maślak. Tu na... O! No nie, no tutaj pszenica rośnie, to tu nic dobrego nie wyrośnie. Idę oddać te grzyby. I trzeba się do domu wrócić, żeby się przespać, bo zaraz przytomność stracę. O, grzybiarze tu krążą. Jak tam się w ogóle zmieniły te... dwieście dwadzieścia sześć... Kurwa. No jak pierwsza osoba już ma pięćset punktów. Jak ja mam to ogarnąć? Iś. Dobra, robimy tak, jedziemy się przespać, prześpimy się i teraz mamy koszyki kupione, zarobiliśmy pieniądze, na pełnej możemy wjechać, nie? I te grzyby pozbierać. My to jeszcze nadrobimy. O, wszystkie dobre. Widziałeś? Wszystkie dobre grzyby. Ile mam teraz punktów? Jest! Jest! Bartłomieja! Bar Bartłomieja żeśmy uwalili na łeb! Teraz Magdę na k***wę walimy. Zobacz, tylko trzy punkty za Magdą jesteśmy. Nie, ja to wygrywam, ja wygrywam, wsiadam w Poloneza i idę się przespać zaraz ino, ino raz, k***a, rozumiesz? K***a, lecymy. Do domu, ino raz. Jadę. Kur... Dawaj, dawaj, tu lewo. Na naszą wieś jedziemy. Dobra, tu już jest pusta droga. Pasuje. Dziadku, dziadku! Dziadzia! Dziadzia! Kurwa. Dziadku, co robisz? Dziadku? Może dziadka w akcji złapali, kurwa. What is this game? Kurwa. Dziadku, co się dzieje? Ja muszę włączyć światło tutaj, kurwa, w telefonie. Oh man. Dziadek już pogrzewa, kurwa, małpka wypita. Karakan wygłaskany, pasuje robota. DZIADEK Marian, rozmawiaj ze mną szybko. Nie chcę ze mną rozmawiać, DZIADEK Marian. No trudno, trudno. Ej, czy ja mogę ten... Generalnie to te rzeczy tutaj, nie? Ja bym mógł tutaj zobaczyć te pączki i to wszystko, co tutaj jest. Ja nie muszę przecież tego kupować, nie? Tylko ja sobie tego nakładę, tak, do ekwipunku i W dupie to mam generalnie. A czy ja mogę się gdzieś położyć? Czy ja tutaj mogę spać generalnie? Czy nie? Ty, gdzie ja mam spać? Jest tu gdzieś pokój dla mnie? Czy dziadek Marian tutaj wszystko... A może tu mogę? Ty, tu mogę spać. Tu jest mój pokój. Otwórz szafę, żeby zmienić wygląd. Włosy, okulary, broda, bluzka. Bluzka. O! Prawdziwy polski grzybiarz. Witam. <laughs> Dobra, teraz idziemy spać. Dobra. Wyspane? O kurde, zaspaliśmy widzowie! Zaspaliśmy fest! Dziadek Marian już na nogach nawet. Dziadku, czemu mnie nie obudziłeś? Dziadek obrażony, bo żeśmy mu wczoraj, wczoraj przerwali sesję masturbacyjną. Dobra, lecimy. Ty, czy ja muszę tutaj podjeżdżać tak naprawdę? Nie, no dobrze, żebym tutaj zaparkował, bo... Dobra, tutaj zaparkuję, będzie git. To jest idealnie. <laughs> Dobra, idziemy. Odpalam mapkę. Wiecie, gdzie będą dobre grzyby? Hopie, tutaj w tym zagłębiu. Tu będą, kurde, klasunia grzyby, jestem tego pewien, nie? Mówię wam. A to co to jest? To jest chyba jadalne, nie? Tak mi się wydaje. Takie ciemne te? Bo taki dziwny kształt miały, takie drobne były dosyć, nie? Jak na borowiki. O, to nie było to? Maślak? Nie, chyba nie. A może podgrzybek? Kozak? No to kozaki są chyba git, nie? Gdzie on jest? Tutaj. Dobra, biorę, one są git. To muchomor, to niedobre, to nie biorę. O, fajnie, że tak kapslokiem mogę sobie tempo zwalniać, bo mogę tak bardziej ogarniać tą okolicę. To chyba dobre, nie? Chyba dobre. Biorę. <gasps> Tutaj, zobacz jaki. To jest dobre na pewno, to są te. To są borowiki. To są borowiki na pewno, czy nie? Biorę, dobre, dobre. O, zobacz jaki ładny. Ten jest dobry, ten jest jadalny. Z tego to sos zrobimy, normalnie. Z ziemniokami się zje później, nie ma problemu. Zabieram, też zabieram. A to? Tego to nie jestem pewien. Taki jasny, z blaszką. To jest... Nie, to nie jest to. To nie jest goryczak żółciowy? To jest chyba go, goryczak żółciowy. Tak mi się wydaje. A goryczaki mają blaszkę. To nie, to nieważne. To, to nie jest to. To jaki to jest grzyb? Maślak pstry? Gdzie on upadł? Ty, to jest chyba maślak pstry. Bagniak. To jest chyba to. To dobry. Do, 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 dobry, to jednak bierzemy. Ja w drugim kierunku powinienem iść. Kompletnie w drugim kierunku. Tutaj muszę iść. O, to jest to samo chyba. Nie? To jest ten maślak pstry? Chyba ta. Biorę. To też dobre, biorę. Dobre, dobre to są grzyby, zaufajcie mi. Co się może złego stać, jak są niedobre. O! Ten też jest dobry chyba, co? Biorę. Ten, ten jest dobry chyba. To nie jest ten papieżak czy coś takiego? Biorę, ten też jest dobry. <laughs> Miałem iść spać, a leżę i słucham, jak chłop pije w grzybach. <laughs> Kocham streamować, nie? Dla mnie, dla mnie im bardziej w absurdalne sytuacje się wplątuje streamersko, nawet nie chodzi, właśnie im bardziej grasz w coś bardziej obskurnego, w coś bardziej dziwacznego, nie wiem, symulator grzybiarza, polski symulator i później patrzysz, no jest, jest trzydzieści minut po północy i jest teoretycznie, wiadomo, że to nie jest adekwatna liczba, no bo jest dziewięćset osób na trzech platformach, ale tak naprawdę no to można by powiedzieć, że no tam niektórzy na dwóch platformach oglądają, więc jest pewnie, nie wiem, no ale no pięćset osób, no nadal pięćset osób ogląda, jak piję piwo i gadam o grzybach, nie mając o nich pojęcia, no. <laughs> Streamowanie to jest coś pięknego, kocham to robić. Dobra. <clears throat> Czekaj, bo my tu mamy robotę, nie?
Ten, ten jest dobry. Ten jest dobry. Musimy tutaj dobrą normę wyrobić. Czekaj, tu jest ten most. Przez most przechodzę. Iś! Pamiętajcie zawsze, jak przez ten lasami jedziecie samochodem, żeby uważać. Ten też jest dobry, bo ma blaszki. Te bla blaszkowaty, to jaki jest grzyb, który ma ten? Nie ma blaszek, tylko ma ten taki dziurkowaty meszek, nie? U spodu, a jest trujący. Nie ma chyba. No co, szatany chyba tylko, nie? Szatany chyba tylko. O, tu jest ich pełno, zobacz. To są goryczaki, a ten? Ten też dobry. To jest jakiś podgrzybek, biorę go. Tylko szatany, nie? A jak szatany wyglądają? Ja nie wiem, czy już szatany spotkałem, czy nie. O, o, o. Co to jest? To też dobre. Biorę. O, tutaj, tutaj dobre grzyby będą, widzowie, bo tu są dobre zarośla. Tutaj na pewno żadni grzybiarze nie włazili, bo się pali, że sobie marynarkę po, po ten poobcierają. O, ten dobry, dobry, dobry. Goryczak żółciowy nie jest trujący? Dobra, Bąkol, wy tam na Śląsku to wszystko wpierdalacie. Co ty mi, co ty mi tu gadasz? To trzeba być ostrożnym. Pierwsza zasada grzybiarza to jest tak. Wypij małpkę, jak coś ma blaszki, to jak to gówno, to lepiej nie bierz, bo sraczki dostaniesz. Chłop w U K nawet nie może do lasu wejść, co wy mówicie. Właśnie, kurwa, Bąkol, w U K to grzybobranie jest jeszcze bardziej ekscytujące. Bo nie dość, że możesz się otruć, to jeszcze do więzienia cię wpierdolą. <laughs> Za trespasowanie. To jest jeszcze, jeszcze bardziej ekstremalne niż ten. Nie sport narodowy, tylko ekstremalny sport narodowy. Gdzie jest więcej tego? Da, dawaj te grzyby za... Tutaj ktoś żyto wysiął. Nie biorę, to nie były kurki, widzowie. To nie były kurki. To co to jest? To jest chyba maślak, widzowie. Z tego co zrobimy. Ty, no to jest co? To nie jest czasem ten? Borowik? To jest borowik. To jest koźlarz! A babka koźlarz zabieram do koszyka, to jest dobre. Ten też ładny, zabieram. To dziadostwo, nie chcę tego. Ej, tu jest dobry ten, dobre grzybobranie tu jest. Tu widać, że jeszcze grzybiarze nie dotarli. Ja wiedziałem, co robię, nie? Idąc w takie nieznane rejony. Te grzybia... O, co to jest, ty? To jest gołąbek jadalny? To jest chyba gołąbek jadalny, co? To jest fu, nie bierz? Nie, no to jest, że jadalny. To mi wygląda na gołąbek jadalny. Chociaż czekaj. Gdzie on jest? Gdzie on spot? Nie, bo on ma... Tego kikuta ma... Nie ma białego? Nie no, wygląda jak gołąbek jadalny, ale to może być co innego, czekaj. Jeszcze zobaczę tutaj inne grzyby, że dla porównania. To to nie, no to... A może to jest krwiak podwinięty? To może być krwiak podwinięty, a to jest trujące w pizdu. Albo lisówka pomarańczowa, to też od tego to ci ten... H P ci z dupy uleci od tego. O! To jest to chyba. To jest mleczaj we... Nie, to jest mleczaj wełniaka. Niech spier... Nie biorę tego. Nie, nie, tego nie biorę. To jest fu. Ale tego biorę, bo ten jest ładny. Dobra, idę dalej. Tego nie zbieram. To jest niesmaczne. A rośnie tu kurestwo pełno tego. To też zabieram. Dziadek mówił, że lepiej małpkę wyzerować, niż niepewnego grzyba zabrać. Tak mówił. A tu na tej wyspie? A nie, czekaj, bo to nie jest wyspa, to jest po drugiej stronie po prostu. O, tutaj pod tymi wiatrakami dobrze ten. Słyszałem, jak grzybiarze gadałem, że pod tymi wiatrakami dobrze sypie grzy- grzybów. To też zabieram. Nie no, my musimy, musimy Beatę na w rankingu. Musimy, widzowie, musimy. Kurwa, jak ja tutaj wzrok wytrzeszczam. W Hancie tak nie wytrzeszczam wzroku. A to co to jest? To nie jest, to jest trójok chyba. To jest trójok, mi się wydaje. Tego nie biorę.
Nie! Bo wziąłem! Musimy go wybrać teraz. Bo misklika zrobiłem. Jak go teraz wybrać? Gdzie on jest? To jest dobre? Jak te są dobre? Co wy pierdolicie? Te są dobre? To są kanie? To nie są kanie. Przecież kanie to są takie szersze. Mają takie kapelusze większe. Płaskie. Ja patrzę w atlas grzybów, bo wam nie ufam, bo wy już trolujecie z tymi grzybami. Czubajka kania. Kur... Oczywiście, dobra, nieważne. <laughs> Dobra, zabieram. Niech będzie. Najwyżej wy będziecie jedli. Ja nie będę jadł. No, tu na pewno nic zrośnie. To trzeba tutaj w lasach szukać. Tu widać, że pora sucha to jest w ogóle zła, zła pora na zbieranie grzybów. Pewnie, że tak. Polna droga. Ciągnikiem ktoś tu jeździł. O, już zoba. Rolnik już zauważył, mówi, k***wa, posiony mi chodzi. Zaraz, zaraz go tam pogonię z psami, przyjadę, skończy się. Już, już zawraca autem, widzicie? Tak jest? Tak jest? Tu w prawo trzeba odbić. dziewięćdziesiąt stopni w prawo, tu trzeba iść. To jakim grzybie ja myślę? Ja myślałem, że czubajka kania to jest taka większa, te co się na takie kotlety smaży, nie? Takie pseudoschabowe z tego można robić. Takie k***a rozciapłe bardzo były te grzyby. To o jakich grzybach ja myślę? Zawsze kania myślałem, że to jest taki kurde placek wielki s***ński. To jest to? No jak to, to co zebrałem, to to nie było to. No jak to jest to? No nie. Zabieram. Nie, no u mnie to takie jakieś takie większe jak się jadło właśnie te, te... Myślałem, że to były kanie. O, ty to też są kanie wszystko? Dobra, zabieram. Na pewno to jest jadalne? To nie wygląda na jadalne, widzowie. To nie wygląda na jadalne. Bez kitu. Nie. No nie wiem. Gdzie ja jestem na mapie? O, zaraz tu przez rzekę i tu będzie takie grzybobranie, mówię wam. Tu będą takie grzyby. O, to kur... jest. No nie, no to na pewno nie jest jadalne. Nie ma takiej opcji. Jak to jest jakiś muchomor zaje... Nawet nie wiem, co to jest, ale jak nie ma w atlasie, to nie biorę. Może to? To nie jest czasem muchomor zielonawy? Wygląda jak... Pokaż to. No przecież, no przecież, że to jest to kurestwo. To jest trujące w pizdu. Najsilniej trującym grzybem w Europie. Hopie, to byś wpierdolił, to byś... A koniec by był. Tu przez rzekę zaraz przechodzę, nie obchodzi mnie to. Ale to mogą być dobre grzyby, bo to są dobre zarośla. Tutaj amatorscy grzybiarze nie wejdą, szanowni państwo, bo jak oni widzą takie, że zarośla, to mówią, nie, nie będę tam wchodził, bo mnie coś jeszcze zaatakuje, a ja tu wchodzę, patrzę, myślałem, że trójok, ale patrzę, blaszek nie ma. To jest chyba dobre, nie? Imo. Zabieraj, no, tak mi się wydaje też właśnie. O kurwa, czekaj. A gdzie ten drugi? A gdzie mój drugi ko- Ej, bo mi drugi koszyk wcięło, no nie mów. Ej, bo ja w... F... Gdzie jest ten drugi koszyk? Upuściłem? No nie ma tego koszyka, ten duży koszyk miałem zapełniony i wymieniłem na inny koszyk i nie mam go. Widzowie, no nie ma go. Tam gdzie zielony grzyb? No jak gdzie zielony grzyb? Nie no, był teraz zapełniony, zmieniłem go w tej chwili. No przecież miałem ku... koszyk. Jak go opuściłem? Na pewno go nie opuściłem, teraz go zmieniłem. Zobacz, zrobiłem tak. O, ten opuścił, ty. No nie, no to jest... No ten jeden zniknął. Tam gdzie ten zielony grzyb. A, bo ja pamiętam, gdzie był ten zielony grzyb, ta? Bo ja Pamiętam, gdzie on był. Gdzie on nie był? Nie ma opcji, że opuściłem. Nie opuściłem tam, gdzie był ten zielony grzyb. Gdzie był ten zielony grzyb? Nie było tego. O! O kur... jest! Dobra, nieważne, jednak upuściłem. Kurwa mać. To co nie mówicie, że koszyk upuściłem? Jak pilnujecie? Jak go schować, ty? Ten jest pełny. Dawaj ten. Na to. O, i teraz idę. Dobra. Kurwa, na grzyby zabrać. Ja dole. Żeście ambarasu narobili. I gdzie były te grzyby tutaj? One były jadalne, bo już zapomniałem. Te dobre? Te dobre, zabieram. To też dobre. Zabieram. Ty, a w sumie Bonkol jesteś jeszcze? Czemu ty nie robisz I R L-ów ze zbierania grzybów? O, jak w polskim lesie. Tu się zaczynają niemiecka prywatyzacja, nie wolno wejść. To jak ja w Wielkiej Brytanii do lasu jadę, to też mam taką barierę. No, normalnie. Zasięgu nie ma w lesie? Nie no, w Polsce? W Polsce jest zasięg chyba. W Wielkiej Brytanii jest tak, że wyjedziesz, to już nie masz zasięgu, nie? O, a to co to jest? To jest dobre, zabieram. Tu muchomor, to nie chcę. Myślałem, że w Polsce to wszędzie pięć G macie. Czubajka kania, zabieram. Ej! Grzyb no. A ten? To jest pieczarka chyba. To jest pieczarka? To jest purchawka. To jest purchawka chyba. Nie? To jest dobre chyba. Tak mi się wydaje. Kur... żeśmy kani zebrali. Ja ci dole. Jakby tak w dół bardziej pójść. Agresywniej. Przez rzekę. Przejdę w dół może przez rzekę, co? A tu? Tędy? Tu jest wilgoć, to mogą rosnąć, ty. Tu przejdę. Już się ściemnia, a ja ledwo jeden koszyk zapełniłem. Chociaż nie, ten duży koszyk, to on ma chyba o wiele większą pojemność, tak mi się wydaje. Nie no, jak ja, jak ja po tym dniu Beaty nie prześcignę, to to jest koniec. Co to jest? To jest trójok chyba. To jest, to jest niedobre chyba. Nie zabieram tego. Nawet nie sprawdzam w atlasie. O! To jest dobre. To też dobre. Zabieram. Dobra, dawaj ten. Następny koszyk. Już dwa koszyki mamy nazbierane, więc chyba dobrze. Ale nie wiem, bo Beata... Beata się na grzybach zna. Więc podejrzewam, że Beata też tam dobrze ten. To jest trójok. Nie zabieram tego. Nie! Kurwa. Upuść ten koszyk. Coś ty narobił. Wyp... To to jest trujące w pizdu. Dobra. Bo mi się klawisze pomyliły. No i zajebiście. Ja lubię takie festyny. Ja bardzo lubię takie festyny, jak masz, nie wiem. Ja kiedyś byłem na festynie Knura. Kurde, nie pamiętam w jakiej to było miejscowości. Parę lat temu byłem na festynie Knura. I normalnie, i były zespoły disco polo, była scena muzyka, były konkurencje, żeby tam knura wyczesać albo tam zagonić lochy do zagrody. Zajebista sprawa. Ej widzowie, bo ja już muszę latarkę odpalić, bo no nie widzę. Zaraz będzie trzeba wracać. Myślałem, że tu jeszcze dozbieram, ale no nie ma, nie ma, nie ma, nie ma grzybów. Ktoś tu szedł chyba i zbierał te grzyby, bo no, no nie ma. Nie no, wracamy chyba za chwilę, co? Bo tu już się robi ciemno fest. Beata pewnie, pewnie Beata przed nami była, prawda, prawda, kurwa, zajebata. O! To jest dobre, zabieram. Nie no, to na pewno jest trujące. Na pewno to jest trujące. Wywalam to. To jest dobre, zabieram. No to, to nie. To, to niedobre. To niedobre. Nie zabieram. A to? To niedobre chyba. To niedobre, nie zabieram. Na jakichś bagnach w ogóle szukam, nie wiadomo o co chodzi. Wracamy do tego. Lekko po lewej. Wracamy Bo po ciemku to ja, ja nie widzę po ciemku. X D, że pływanie w tej grze jest lepiej zrobione niż w New Worldzie, bo w New Worldzie nie masz pływania. <laughs> To jest... Śmieszy mnie to lekko, nie? Że, że można, nie? A to? To jest dobre, zabieram. Chociaż to mógł być szatan, wydaje mi się. To mógł być szatan. Ciekawe, czy grzyby tu się respią, czy po prostu do wyczerpania zasobów jedziesz. O, Poldek zaparkowany. Dobra, sprawdzamy to, widzowie. Sprawdzamy, ile żeśmy nazbierali. Jak Beaty nie poko... O nie, Bartłomiej mnie wy... Kurwa, ile oni mają punktów? No nie, no jestem najbardziej grzybiarzem ever. Zaraz zobaczymy. Ile oni mają punktów, ty? A nie? Chodzi? Dawaj teraz. osiemset! Kurwa, Magda za... Zoba! A to była Magda, a nie Beata. O dwadzieścia cztery punkty, ale dyszymy jej. A Bartłomieja to żeśmy uwalili, fest. Kurde, nie no, źle nie jest, źle nie jest. No przyznam się szczerze, że no tragedii nie ma, no. Jakiejś kompromitacji kompletnie nie ma, chociaż no mogłoby być lepiej, no mogłoby być lepiej. Przyznam się szczerze. Kurde, Zbysiu, osiemset punktów, kurwa, ty. Ale żeby wygrać, to zobacz, ile my jesteśmy. dwieście, pięćset trzydzieści siedem punktów od Zofii i od Kunegundy i od Alicji i Dominika. Nie no, po akcja, żeby tutaj to wygrać. To jest... Ta gra to powinna być na, na skalę sportową, mi się wydaje. Tutaj większe tempo musimy narzucić. I nie zbierać po nocy, tylko od razu jak się ściemnia, to iść spać, żeby bladym świtem, bladym świtem po grzyby dalać. I grzyba mam jeszcze w kieszeni, ty. Dawaj tego grzyba tu. Ale wątpię, że to mi da dwadzieścia punktów, nie? By trzeba, kurde... Co? My byśmy musieli na... znaleźć borowiki szlachetne w dużej ilości. Albo ewentualnie smardze wyniosłe. O, smardze wyniosłe by oddały. Ty, nic mi... osiemset cztery punkty. dwadzieścia punktów, no, do Magdy. Dziesiąte miejsce, widzowie. Aj, aj, aj. Ciężko, ciężko. Jak ja bym się nauczył tych grzybów, żebym nie sprawdzał, tylko zapisał i dobra, dobre, niedobre, dobre, niedobre. To ja wiem, żebym to wygrał. Ja bym to wygrał, bo topografię, orientację w terenie to ja mam po survivalach idealnie rozporządzoną. Ale no wiedza, musi być wiedza, bez zastanowienia, kurde. Dobry, niedobry, dobry, niedobry, dobry, niedobry, koszyk, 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 pyk, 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 pyk. Rozumiesz, jak w fabryce. To jest ten klucz do tego. Ale gierka jest wyborna, nie? No podoba mi się fest. Kibicuję, kibicuję twórcom Mushroom Season. Kocham polski klimat, kocham e, grzybobranie. Fantastyczna sprawa, aż zgłodniałem. Zostaw łapkę w górę, jak oglądasz na YouTubie, będę bardzo wdzięczny. Wszyscy grzybiarze, łączmy się, a jak nie zbierasz grzybów, to też zostaw łapkę w górę, jak oglądasz odcinek. No, tysiąc złotych zarobione, kur... Teraz grzyby to są w cenie. Przy drodze byśmy je sprzedawali, tak o.